Czyli August drugi Mocny. On jest ubrany według najnowszej mody francuskiej, tej rokokowej, więc zobaczmy, mamy ten szustokor karmazynowy, do tego mamy kamizelkę, krótkie spodnie, pończochy, pantofle z klamrą i właśnie kapelusz pod pachą, peruka i obowiązkowo makijaż. To był też czas, kiedy kobiety i mężczyźni na dworach malowali się, zawsze był makijaż. I tutaj tak samo wybrane obrazy mamy panów osiemnastowiecznych właśnie w szustokorach. One są tutaj jeszcze dodatkowo aksamitne, są przepięknie haftowane. Te stroje rzeczywiście były wybitne, jeżeli chodzi o ich estetykę. I tu widzą Państwo kolejne przykłady obrazów oraz tkaniny, które były w tamtym czasie modne, czy właśnie rysowane wzorniki różnych dekoracji, które tu Państwo widzą. Tak to wyglądało. Powiem, że ta kamizelka, którą Państwo widzą na początku, długa, z długimi rękawami, ponieważ ona była niewygodna, w wyniku ewolucji skróciła się do pasa i straciła rękawy i do dzisiaj panowie kamizelkę w tej formie noszą. A po prawej Państwo mają właśnie taki habit po francusku, powiedzmy pra, pradziadek fraka, to jest ze zbiorów Muzeum Narodowego w Warszawie. Jest już w kolorze brązowym, czyli te kolory się uspokajają, ale zobaczmy, jak on jest przepięknie haftowany. I tu też przykłady, proszę zobaczyć, męskiej odzieży, jak to jest wszystko pięknie haftowane. Prawda, że to jest coś pięknego. Oczywiście ręczna robota.